Reprezentacja Polski w piłce ręcznej zwycięstwem zainaugurowała swoje zmagania w turnieju Four Nations Cup. Biało-czerwoni pokonali Austrię trzydzieści jeden do dziewiętnastu. Na parkiecie nie zabrakło zawodników Corotop Gwardii Opole. Od początku zagrał Piotr Jędraszczyk, który zdobył jedną bramkę. W biało-czerwonych barwach zadebiutował także Mateusz Wojdan. Skrzydłowy opolskiego klubu austriackiego bramkarza pokonał dwukrotnie.
Niesamowite uczucie, każdy dzieciak, w tym ja, odkąd zacząłem grać w piłkę ręczną, to czekał na ten moment. Tym bardziej, że można zagrać przed własną publicznością ten pierwszy mecz jeszcze przed tak ważnym turniejem, no niczego więcej nie można sobie wymarzyć.
Spotkanie w Płocku zacięte było tylko w pierwszej połowie. Do przerwy Polacy wygrywali trzema bramkami, lecz po zmianie stron wrzucili wyższy bieg i finalnie zwyciężyli dwunastoma trafieniami. Przed biało-czerwonymi jeszcze dwie rywalizacje Four Nations Cup. Dziś o dwudziestej trzydzieści z Japonią, a w piątek z Tunezją. Dreman Exlabesa Opole Komprachcice z szóstą porażką w tym sezonie Fogo Futsal Ekstraklasy. W szesnastej kolejce tych rozgrywek Opolanie ulegli w Komprachcicach Texom Eurobusowi Przemyśl, choć to gospodarze jako pierwsi trafili do siatki za sprawą Marka Bugańskiego. Goście odpowiedzieli w siedemnastej minucie, a efektownym uderzeniem z powietrza popisał się Artem Fareniuk. trzydzieści sekund później było już dwa do jednego dla gości po golu Nazara Szweda. Do przerwy więcej goli nie padło. Między dwudziestą trzecią a dwudziestą piątą minutą przemyślanie trafili dwukrotnie. Najpierw prowadzenie podwyższył Mateusz Wanat, a następnie piłkę w siatce umieścił Daniel Abakszyn. To postawiło w trudnej sytuacji Opolan, którzy zaczęli pogoń za rywalami. Samobójcze trafienie po zagraniu Mateusza Kosowskiego zanotował Hryhorij Zanko. W trzydziestej piątej minucie faulowany w polu karnym był Felipe. Kapitan Dremanu sam skutecznie wyegzekwował ten stały fragment gry i do wyrównania gospodarzom wystarczyła jedna bramka. Niestety nie udało się już znaleźć sposobu na golkipera rywali. Dreman Exlabesa Opole Komprachcice, Texom Eurobus Przemyśl trzy do czterech.
Jesteśmy naprawdę źli, bo co z tego, że walczymy z tymi drużynami, co z tego, że oddajemy serducho, jak finalnie zawsze wychodzi tak samo i pięć drużyn przed nami, zero punktów, no, no to mówi wszystko. No, no jeżeli chcemy się włączyć o, w, wal, w walkę o cokolwiek, a, a na pewno chcemy zdobyć w końcu medal dla Opola, no to, to musimy siąść i, i naprawdę poważnie porozmawiać, bo nie może tak być.
Inaczej się gra, jak się prowadzi dwoma bramkami. E, można tą grę kontrolować i myślę, że kontrolowaliśmy. No wiadomo, końcówka troszeczkę przespaliśmy niektóre momenty, ale liczy się e, końcowy wynik.
Opolanie po szesnastu kolejkach plasują się na szóstej lokacie, choć strata do piątych Przemyślan wzrosła do dziesięciu punktów. Następne spotkanie Dreman zagra na wyjeździe z ostatnim zespołem ligi A Z S-em U W Darkom Wilanów piętnastego stycznia. Wcześniej jednak zagrają w Pucharze Polski w Lesznie z G I Malepszym Artsoft. Początek meczu w sobotę o osiemnastej. To spotkanie odbędzie się już bez Wiktora Skały. Klub poinformował o zakończeniu współpracy z dwudziestotrzylatkiem. Reprezentant Polski w futsalu spędził w opolskim zespole zaledwie rok. Mateusz Czyżycki po pięciu latach wrócił do składu Odry Opole.
dwudziestosześcioletni pomocnik, ostatnio reprezentujący barwy Korony Kielce, podpisał półroczny kontrakt z możliwością przedłużenia o osiemnaście miesięcy. W czasie poprzedniego pobytu w opolskim klubie Czyżycki zagrał sześćdziesięciodziewięciokrotnie i zdobył sześć bramek. To piąty transfer przychodzący do Odry w tym okienku transferowym. Wcześniej klub potwierdził zakontraktowanie dwóch napastników, Szymona Kobusińskiego i Marcela Mansfelda oraz dwóch pomocników, Damiana Tronta i Jakuba Puchcioła. Na akwenie Dębowa w Reńskiej Wsi kędzierzyńscy miłośnicy morsowania zainaugurowali sezon. Jak podkreślają, to nie tylko sport, lecz coś więcej.
Bardziej rozrywka, zdrowie to na pewno, to...
Zdrowie, sport, rozrywka, spotkania z ludźmi, bo to nie tylko morsowanie, to się przekłada później na dalsze życie, na różne spotkania, wyjazdy, imprezy organizujemy.
Choć morsowanie nie jest dla każdego, to można było spotkać ludzi w każdym wieku. Na przykład panią Krystynę Galarę, która podczas wydarzenia świętowała dziewięćdziesiąte ósme urodziny.
Przez tych siedem lat nie byłam ani zaziębiona, ani nic. Jestem zdrowa. Teraz ostatnio mam z nadciśnieniem, ale to nie ma nic wspólnego z morsowaniem. Morsowanie to jest zdrowie, to jest życie. No. Dla mnie to jest życie, to jest dla mnie.
Ponad stu uczestników otwierających sezon życzyło pani Krystynie dwustu lat i my także dołączamy się do życzeń.